Na początku grudnia zakończy się drugi etap remontu drogi krajowej numer trzy w Jaworze i tym samym zakończy się umowa z wykonawcą prac. Koniec za porozumieniem stron, bo wykonawca i właściciel drogi mają już dość przestojów, za które właściciele sieci nie chcą płacić. Tempo prac przy remoncie dwóch z sześciu jaworskiego odcinka Krajowej Trójki można porównać do wyścigu żółwi, choć i żółwia czasem można tu urazić.
Wynika to z sytuacji, które miały miejsce na budowie, na odcinki, na których wykonawca prac remontowych, czyli firma Skanska, prowadziła prace związane z remontem. Niespodziewanie i nieplanowo wchodzili na tak zwane awarie właściciele sieci i prowadzili pracę na sieciach. Prowadzenie tych prac trwało od kilku dni do nawet kilku tygodni, a to spowodowało, że nasz wykonawca nie mógł prowadzić prac przewidzianych umową, czyli nie mógł tak naprawdę remontować tej drogi, nie mógł zaplanować prac na najbliższe dni, a co za tym idzie, nie mógł zakończyć jej w, ich w terminie przewidzianych umową.
Pierwotny zakres remontu miał obejmować odcinek od skrzyżowania ulicy Lubińskiej z ulicą Kuzienniczą do skrzyżowania z ulicą Chrobrego i miał się zakończyć w tym roku. Co dalej z tym remontem?
Gmina była przygotowana i gmina jest przygotowana. O tym świadczy chociażby fakt wymiany sieci wodnej oraz kanalizacyjnej na obecnych dwóch odcinkach. Gmina Jawor na początku tego roku przygotowała dokumentację na wymianę sieci wodnej oraz kanalizacyjnej. Gdybyśmy nie mieli takiej dokumentacji jako gmina, nie byłoby mowy tak naprawdę o wymianie ani jednego metra rury wodnej czy kanalizacyjnej.
Dwa etapy tego remontu pokazały, jak poważna jest to inwestycja i z jakimi zadaniami trzeba się liczyć. Chociażby rzeczka Młynówka przykryta asfaltem czy linie ciepłownicze.
Dodatkowo w ramach prowadzonych zadań dokonaliśmy wspólnie ze spółką Ciepło Jawor zabezpieczenia i termoizolacji rur w przepustach, które przechodzą w ciągu remontowanej drogi. Także udało nam się zabezpieczyć kanał Młynówki, który również przebiega przez remontowaną drogę. To jest bardzo istotne, ponieważ awaria tych sieci na nowym odcinku groziłaby tym, że to gmina Jawor musiałaby pruć nowo oddane, remontowane odcinki.
Jest jeszcze nadzieja na dokończenie prac, ale w przyszłym roku.
Jakby warunkiem kontynuacji remontu tej trasy jest właśnie opracowanie dokumentacji projektowej dla przebudowy sieci i skoordynowanie tych prac, tak? Jeżeli to będziemy mieli, czyli właściciele sieci opracują dokumentację, my wtedy będziemy mogli wystąpić wnioskiem o przyznanie środków na, na tą inwestycję.